Oto gra o chodzeniu. Oto gra o dostarczaniu paczek hologramom. Różne rzeczy mówi się o nowym dziecku Hideo Kojimy i chociaż nie są one nieprawdziwe, to rzadko oddają istotę rzeczy. Jak to zwykle bywa z grami, które niespecjalnie chcą się trzymać wyznaczonych standardów i znajomych szufladek. Rozgrywkę takich gier trudniej zrozumieć. Dlatego spędziłem z Death Stranding siedemdziesiąt godzin i zamierzam opowiedzieć wam, jak się w to gra, co trzeba lubić, aby się spodobało i bezspoilerowo ocenić całość. Zapraszam na bardzo długi spacer. Chodźcie ze mną.
A crypto buy today keeps the timefall away.
Game over, man. Place is a crater.
Alone we have no future.
Listen to me. America needs you. Both of you.
One person, one beach. That's the rule.
You chose the dead over the living.
We never forgot about you, Sam.
I make deliveries. That's all.
Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako quaz, a to jest recenzja Death Stranding wydanego jedynie na konsolę PlayStation cztery. Gra ma też w przyszłości ukazać się na komputerach osobistych. Po głośnym rozejściu się Hideo Kojimy z Konami wszyscy zastanawiali się, czy twórca sagi o wężach w różnych stanach skupienia jest jeszcze czymś w stanie zaskoczyć po dekadach Metal Gear Solid. Zaskoczył. Death Stranding wyglądało dziwacznie od pierwszych zajawek i, co ciekawe, wszystko co tam pokazano faktycznie jest w grze. Trudno powiedzieć, czy u Sony Kojima był mniej czy bardziej trzymany w ryzach niż u Konami, ale widać, że projekt realizowano bardziej precyzyjnie i dobrze, bo Death Stranding, w odróżnieniu od takiego Metal Gear Solid pięć The Phantom Pain, jest grą dokończoną, zamkniętą i spójnie zaprojektowaną. Ale czy dobrą? I o co właściwie w niej chodzi? Hehe, chodzi, bo wiecie, to gra o chodzeniu. <clears throat> Aha, spoilerów fabularnych tu nie będzie, ale będę musiał pokazać parę narzędzi i krótkich fragmentów scen akcji z dalszej części gry, aby zarysować to, jak rozbudowana jest rozgrywka. Nikt rozsądny nie powinien tego uznać za spoilery, ale ewentualnych nierozsądnych ostrzegam. Zacznijmy od opowieści. Oto jest historia Sama Portera Bridgesa, który jest kurierem w postapokaliptycznej Ameryce zniszczonej przez kataklizm zwany tytułowym Wdarciem Śmierci. Ludzkość podzieliła się na niewielkie społeczności pochowane w miastach i schronach, a pustkowia nawiedzają niewidzialne dla większości ludzi stwory, zwane wynurzonymi, garstka szaleńców i nieliczni kurierzy stanowiący jedyny łącznik między podzielonymi grupami ludzi. Sam Porter jest jednym z tych kurierów, który trochę wbrew sobie wyrusza z misją połączenia Ameryki specjalną siecią, a po drodze przetransportuje wiele paczek, będzie wykrywał wynurzonych dzięki noszonemu na piersi niemowlakowi i zmierzy się z terrorystami separatystami, trudnym terenem, deszczem niszczącym wszystko na co pada i ludzką niechęcią.
Cała gra została zbudowana na koncepcji łączenia i jednoczenia ludzi. I nie mówię tylko o fabule, ale do tego jeszcze wrócę. Opowieść prowadzona przez Death Stranding jest zaskakująco prosta, a jej przekaz wręcz banalny, co nie znaczy, że głupi. Jej siłą jest dziwaczny świat i osobliwe, interesujące postacie. Bohaterowie dość dokładnie starają się wyjaśniać to, jak działa zaprezentowana rzeczywistość i chociaż nie odkrywają wszystkich kart, pozostawiając sporo miejsca na fanowskie spekulacje, to gra wcale nie jest tak dezorientująca, jak mogłaby się wydawać po trailerach. Jeśli nawet czegoś nie dopowiedzą prowadzone przez bohaterów rozmowy, to na pewno zrobią to liczne dokumenty i maile, które możemy poczytać. I jak zwykle miesza się tu Kojimowy kicz, betonowy patos, bohaterowie opowiadający o szalonych rzeczach ze śmiertelną powagą i pocieszne zabawy konwencją ujawniające znane z M G S-ów poczucie humoru. Fani Metal Gearów mogą być zawiedzeni jedynie niedostatecznie zawiłą intrygą, ale jakieś niespodzianki fabularne i tak tu są. Dziwność całości sprawia, że z jednej strony jest to ciekawe, ale z drugiej trochę trudno wczuć się w losy naszych bohaterów. Niestety, znani dobrzy aktorzy nie mają tu za wiele do zagrania. Najlepszą scenę dramatyczną ma postać, po której trudno się tego spodziewać, a inni dostali role, z którymi poradzili sobie... cóż. Aczkolwiek rzecz potrafi też czasem wywołać emocje. Mimo to wizualnie wszystkie przerywniki filmowe są wyreżyserowane świetnie. Praca kamery, kadry i liczne detale robią wrażenie. I oczywiście są długie, ale głównie oglądamy je na początku i na końcu gry, bo w środku można za nimi zatęsknić. Ale to już typowa cecha gry o dość otwartej strukturze. Death Stranding ma pełną polską wersję językową, ale można też bez problemu włączyć angielskie głosy z polskimi napisami i tak właśnie grałem, bo jakoś zawsze przeszkadza mi, kiedy w grze są znane twarze brzmiące jak ktoś inny.
I make deliveries, that's all. Noszę przesyłki i tyle.
Dzięki temu mogłem też porównać to, co słyszałem w oryginalnej wersji językowej z polskimi napisami i tłumaczenia są naprawdę przyzwoite, aczkolwiek czasem miałem wrażenie, że tłumacz pozwolił sobie na nadmierną interpretację, zmieniając nierzadko wymowę niektórych wypowiedzi. Dla testu przeszedłem też pierwsze dwie godziny gry z polskimi głosami i jeśli komuś nie przeszkadza dubbing aktorów o znanych twarzach, to można tak grać, bo lokalizacja wydaje się dość przyzwoita. Aczkolwiek są w tej grze dwie postacie, matki i córki. Obydwie mają twarz jednej aktorki, siedemdziesięcioletniej Lindsay Wagner, oczywiście jedna w wersji odmłodzonej. Niemniej pomimo wspólnej twarzy, każda z tych postaci w angielskiej wersji językowej korzysta z innej aktorki głosowej i dzięki temu jedna, mówiąca głosem trzydziestoczteroletniej Emily O'Brien, brzmi młodo,
We never forgot about you, Sam.
A druga, mówiąca głosem siedemdziesięcioletniej Lindsay Wagner, stosownie niezbyt młodo.
We do. Alone we have no future.
Tymczasem w polskiej wersji językowej pod obydwie głos podkłada dwudziestoośmioletnia Lidia Pronobis, więc obydwie postacie brzmią młodo.
Nie mów tak. W pojedynkę przepadniemy.
Wyjątkowo idiotyczny pomysł, aby dawać jednej aktorce dubbingowej rolę dwóch postaci w całkiem innym wieku. Więc cóż, ogólnie lokalizacja zła nie jest, ale mogłoby być lepiej. No dobrze, ale jak się w to właściwie gra? Oto dostajemy zlecenie, więc bierzemy paczki na plecy i ruszamy w teren, aby je dostarczyć w określone miejsce. I owszem, początkowo jest to gra o chodzeniu. Co ciekawe, z chodzenia zrobiono tu złożoną mechanikę, bo chociaż postać jest dość responsywna i steruje się nią jak w każdej trzecioosobowej grze akcji, to pod obciążeniem się to zmienia. Jeśli szybko skręcimy w ruchu albo wejdziemy na nierówną powierzchnię, możemy zacząć się przechylać, co trzeba korygować. Możemy łapać się szelek plecaka, aby przenosić ciężar, a specjalny skaner oznacza teren znaczkami, które określają to, gdzie będziemy mieli mniejszą przyczepność, gdzie możemy się potknąć, a nawet jak głęboka jest woda w rzece. Wysoka wieża paczek na plecach może nas łatwiej przechylić, a biegnąc z obciążeniem z góry nabieramy pędu i potem trudno jest się zatrzymać. A jeśli nie zapanujemy nad swoją równowagą, to wywalimy się na ten swój nieuważny ryj. Zdenerwujemy niemowlaka noszonego na klacie i uszkodzimy ładunek, którego doniesienie w gorszym stanie zostanie na koniec zlecenia niżej ocenione. Do tego jeszcze mamy tu wytrzymałość, która zużywa się podczas wysiłku i doraźnie można ją uzupełniać, pijąc wodę z manierki, ale trwałe zmęczenie kumulujące się z czasem niweluje dopiero odpoczynek w specjalnych kwaterach. Naszym wrogiem jest ukształtowanie terenu, deszcz stopniowo niszczący ładunek na naszych plecach, strefy nawiedzane przez wrogich nam ludzi oraz tajemniczych wynurzonych, przez które można się przekradać albo je omijać, nadkładając drogi. Rozstawiane drabiny i sprzęt wspinaczkowy pomogą nam utworzyć przejścia na trudnym terenie i zawsze kiedy wchodzimy w nowe miejsce, zwiedzamy jego surową, pustą wersję. Gdy jednak podłączymy kolejną placówkę albo centrum dystrybucyjne do sieci chiralnej, czyli zrobimy to, co jest jednym z głównych celów bohatera w grze, to nagle teren zostaje zapełniony obiektami, które pozostawili podczas swojej zabawy inni gracze. Porzucone przez nich paczki, rozstawione drabiny, zbudowane struktury i specjalne znaki. Gra tworzy połączenia i możemy dawać lajki graczom, którzy umieścili w terenie coś, co nam się przydało. Lajki są tu w ogóle czymś, co w uproszczeniu rozwija naszą postać i dostajemy je też za udane dostawy. Trochę przypomina to sieciowe rozwiązania z Dark Souls, ale tutaj zamiast plam krwi i prostych wiadomości stawiamy znaki oraz budowle pomagające innym. Ciekawe, że gra, której motywem przewodnim jest łączenie ludzi, wykorzystuje moduł sieciowy w sposób bardzo spójny z całą koncepcją gry, łącząc grających we wspólnym pomaganiu sobie. Nie napotkamy innych graczy w świecie gry, a jedynie ich pozostałości, które potrafią być naprawdę bardzo przydatne.
Przy czym system też ogarnia to dość sensownie i nie wrzuca na przykład sześciu mostów przez tę samą rzekę obok siebie od sześciu różnych graczy. Rozproszenie obiektów jest tu rozsądne. A z czasem Death Stranding coraz mniej jest grą o chodzeniu. Pojawiają się motocykle, ciężarówki, a nawet lewitujące bagażniki, które nie tylko można ciągnąć za sobą na sznurku z dodatkowym ładunkiem, ale nawet na nie wskakiwać i zjeżdżać na nich ze zboczy. Metal Gear S S X, a Hideo Kojima Game. Odbudowujemy też drogi, dostarczając wspólnie z innymi graczami potrzebne zasoby do stosownych terminali. Stawiamy mosty nad rzekami i przepaściami, a w górach budujemy sieć tyrolek, które pozwalają pieszemu kurierowi pokonywać szybko duże połacie trudnego terenu. I tu dochodzimy do kluczowej kwestii, podstawowej pętli rozgrywki w Death Stranding. A wygląda ona tak, że najpierw wkraczamy na nowy teren i przebywamy jego surową wersję. A potem, kiedy już podłączymy sektor do sieci chiralnej, wykonujemy kursy kurierskie, tworząc własne połączenia oraz trasy. I nie w chodzeniu albo jeżdżeniu od punktu do punktu jest najlepsza zabawa, a w optymalizacji działań. Co zbudować, aby szybciej dotrzeć do celu? Co ze sobą zabrać i ile zleceń przyjąć na jeden przejazd? Ciężarówką można przewieźć o wiele więcej towaru, ale nie wszędzie można nią wjechać, a pokonywanie wielu tras pojazdem jest bardzo ryzykowne. Może warto najpierw powykonywać małe zlecenia lokalnie, aby usługodawcy udostępnili nam więcej zasobów, które pozwolą odbudować fragment drogi i umożliwią łatwiejsze docieranie do celu pojazdem. Układanie bagażu, aby nami nie kołysał. Decydowanie, czy weźmiemy spreje do naprawy pojemników, bo będziemy iść w niszczycielskim deszczu, czy może lepiej obciążyć się uzbrojeniem, które pozwoli nam poradzić sobie z agresorami. Jeśli musimy iść pieszo, to lepiej założyć osprzęt pozwalający więcej nosić, czy może szybciej się poruszać. A potem wdrażamy nasze plany i ruszamy do kolejnej niepodłączonej do sieci bazy na mapie, do której kieruje nas fabuła, rozpoczynając następny cykl w tej pętli rozgrywki. Death Stranding nie jest grą o chodzeniu, to gra o planowaniu i optymalizacji tras. Chodzenie jest częścią procesu, ale prawdziwa radocha bierze się z kombinowania, jak dostarczyć kolejną paczkę i się przy tym przesadnie nie nachodzić. A że gra przez całą swoją długość dorzuca kolejne narzędzia, to wachlarz naszych możliwości rozszerza się. Spotkałem się ze stwierdzeniem, że jak się wybuduje tyrolki, to nie trzeba chodzić, więc gra jest lepsza, kiedy nie trzeba w nią grać. Dla mnie to typowe niezrozumienie istoty rzeczy. Samo zaplanowanie sieci tyrolek jest główną częścią gry. Kiedy już nie musimy chodzić, osiągnęliśmy kolejny mały sukces. I chociaż Death Stranding ma wiele narzuconych zadań, to najlepsze są te, które wyznaczamy sobie sami, aby grało się łatwiej. To jest bardzo specyficzne, dalekie od głównego nurtu podejście. Gra zbudowana trochę tak, jak tworzy się pewne tytuły niezależne, a tymczasem Death Stranding jest przecież dużym produktem wysokobudżetowym.
Mnie się to podobało i chociaż rzecz da się ukończyć w trzydzieści czterdzieści godzin, to ja spędziłem przy niej około siedemdziesięciu, tworząc swoje własne trasy i planując dostawy. Częściowo dlatego, że nie lubię przechodzić do recenzji gry w możliwie najszybszy sposób, bo wydaje mi się, że nie poznałem jej wtedy tak, jak poznają ją normalni gracze, którym się nie spieszy. Ale też dlatego, że dobrze się bawiłem. Niemniej, jeśli ktoś oczekuje typowego trzecioosobowego sandboxa akcji, szuka kolejnego Assassin's Creed'a albo nawet Horizona, to tutaj tego nie znajdzie. Ręczne układanie paczek na bagażniku, zużywające się buty, które sprawiają, iż trzeba mieć ze sobą parę na zmianę, oraz szybka podróż nie pozwalająca na zabieranie przedmiotów, a więc prawie bezużyteczna, nie są czymś, czego zwykle oczekuje się po takich grach. Ale pomimo tego, że Death Stranding mi się podobało, to muszę zaznaczyć, iż w pewnych kwestiach potrafi się naprawdę konkretnie wywalić na ryj. Jakieś dziewięćdziesiąt pięć procent gry to eksploracja, planowanie dostaw i tworzenie połączeń. Te dziewięćdziesiąt pięć procent zostało bardzo dobrze i spójnie zaprojektowane, ale są tu też sceny akcji. Bo nie tylko teren jest wrogi, ale są też i wrogie istoty. I niestety tutaj już nie jest tak dobrze. Jeszcze to dezorientujące przekradanie się przez tereny wynurzonych potrafię zrozumieć. Widać ich tylko kiedy się zatrzymamy i są blisko, a dziwne kwiatkoramię pokazuje, gdzie znajduje się najbliższy. I ma to swoją dynamikę, musimy iść ostrożnie, aby na nich nie wpaść, ale i szybko, bo deszcz niszczy nasze towary. Potrafi to być irytujące, bywa męczące, a jeśli damy się złapać, to czeka nas walka z minibossem i jakieś straty w ładunku są wtedy prawie pewne. Przekradanie się obok ludzkich wrogów za to zostało zrobione już wyjątkowo słabo. Trudno określić ich pole widzenia, a zaalarmowanie jednego automatycznie stawia na nogi cały obóz. Walka wręcz jest koszmarnie chaotyczna, a późniejsze starcia przy pomocy uzbrojenia zbyt łatwe nawet na najwyższym poziomie trudności, bo na takowym grałem. Ale obydwie te rzeczy mógłbym jeszcze olać i uznać, że to takie dodatkowe utrudniacze w podróży, które można obejść dłuższą drogą albo przejść środkiem, licząc się z ryzykiem. Mógłbym, gdyby nie fakt, że w dalszej części gry fabularnie kilka walk jest wymuszonych, a sama końcówka to festiwal starć z bossami. Festiwal starć z bossami w listopadowej grze to oczywiście Bossember Fest.
Hmm?
I aż dziwne, że twórca Metal Gear Solid, serii znanej z naprawdę świetnych walk z bossami, tutaj dostarczył coś tak średniego. Wizualnie robią czasem wrażenie, chociażby to, jak zmienia się teren podczas walki z wynurzonym minibossem, jak okolice zalewa smoła, a z niej wypływają całe budynki i inne obiekty. Ale mechanicznie nie jest to zbyt dobre, bo Death Stranding nie zostało zaprojektowane z myślą o scenach akcji, I szkoda, że mimo wszystko jest ich tu trochę. Wiele złego można też powiedzieć o fizyce pojazdów. Niby rozumiem, że mają one kiepsko radzić sobie na trudnym terenie, abyśmy nie pchali się nimi wszędzie, ale fakt, że oferują fizykę godną kanciastej mydelniczki sunącej po kamieniach, sprawia, iż jeżdżenie nimi nie daje żadnej radochy. Ot narzędzie. Mieszane uczucia rodzi też interfejs ekwipunku. Na początku gapiłem się na te dzikie tabelki i nie wiedziałem, na co patrzę. Po kilkunastu godzinach nauczyłem się z nich dość efektywnie korzystać, a po kilkudziesięciu zacząłem mieć wrażenie, że i tak brakuje w nich pewnych przydatnych informacji. Na przykład tego, ile dokładnie miejsca zostało na pace ciężarówki, albo tego, ile materiałów muszę donieść do terminala odbudowy drogi i która baza ma stosowne zasoby. To wymagało ode mnie skakania po paru ekranach, niczym górska kozica skacząca po zboczu oplecionym podłączoną pod prąd siatką. Ale chyba najbardziej irytowało mnie to, jak bardzo Death Stranding nie szanuje mojego czasu. I nie chodzi mi wcale o to, że czasem się gdzieś długo idzie, bo to mi nie przeszkadzało. O nie. Chodzi o powtarzane bez końca animacje. Sam porter odkładający paczki na półkę w centrum. Sam myjący się pod prysznicem. Sam wjeżdżający do kryjówki windą i wyjeżdżający z niej. Każdą z tych animacji można pominąć, ale trzeba nacisnąć przycisk opcji, kursor w bok, by zaznaczyć napis pomiń i zatwierdzić krzyżykiem. A niektóre animacje składają się z kilku mniejszych, więc głupie oddawanie zasobów do bazy wymaga trzech pominięć, a wjazd do kryjówki z pojazdem czterech, jedno po drugim. Te czynności wykonuje się dziesiątki, a może i setki razy w ciągu przechodzenia całości gry i nawet ich pomijanie robi się z czasem nużące. Zabawne jest też to, że gdyby nie niektóre przerywniki i obecność znanych aktorów, to można by pomyśleć, iż Death Stranding jest produkcją nisko lub średnio budżetową, bo innych ludzi na pustkowiach napotykamy rzadko, zabudowań tam jeszcze mniej, a przez większość czasu jest to gra o dostarczaniu paczek hologramom, bo tak wyświetlają się mieszkańcy odwiedzanych schronów. Ma to swój klimat, ale jest też dość surowe, jak produkt z mniejszym budżetem. Hideo Kojima jest twórcą budzącym różne emocje. Z jednej strony jego M G S był rewolucją w swoim czasie. Z drugiej drażnić potrafi prezentowane przez twórcę spore ego zestawione z grami, które często ocierają się o kicz. Mnie osobiście wydaje się, że Hideo jest jednak samoświadomym trollem, który celowo robi szum dookoła siebie i swoich gier. Ale niezależnie od tego, jakim człowiekiem jest, jego dorobku nie można zanegować, a spośród wielu legend branży gier jest jednym z tych, którzy nadal tworzą i wciąż są w stanie zaskoczyć, tam gdzie Petery Molyneux i Cliffy Bleszyńskie usunęły się w cień, a Yu Suzuki żyje przeszłością nawet wtedy, gdy robi nowe Shenmue. Death Stranding to rzadko spotykany w produkcjach wysokobudżetowych przykład gry autorskiej. Znamy takie rzeczy ze świata kina, bo Quentin Tarantino czy Woody Allen robią specyficzne filmy, ale w świecie gier zjawisko takie dotyczy zwykle twórców niezależnych. Wysokobudżetowe gry są najczęściej zlepkami sprawdzonych pomysłów, ogranych mechanik i dochodowych gatunków. Tymczasem ekipa Kojimy zrealizowała nietypową wizję z rozmachem, który wymagał większych środków i nawet jeśli nie chcemy grać w skończony produkt, bo wierzę, że gra o planowaniu i realizowaniu dostaw w dziwnym świecie nie pociąga każdego, to na pewno branża potrzebuje takich gier, aby nie umrzeć w morzu klonowanego banału. Z drugiej strony słyszałem opinię, że Death Stranding to gra generacji. Jaka tam gra generacji? Gra generacji powinna być ukoronowaniem trendów całego nurtu tworzenia gier, szczytowym osiągnięciem łączącym to, co zostało wymyślone. Jeśli to jest grupa gier danej generacji, to taka mityczna gra generacji powinna być w samym centrum. A Death Stranding jest gdzieś tutaj. Kojima robiący swoje Kojimowe rzeczy. Nie jest to też jakieś arcydzieło, bo całość ma trochę swoich problemów. Niemniej ja bawiłem się świetnie, jestem zachwycony innością tej gry. Ale dla gracza głównego nurtu, do którego zwykle trafiają wysokobudżetowe tytuły, przyzwyczajonego do standardowego ujęcia gatunków, bo strzelanka to strzelanka, a R P G z otwartym światem to R P G z otwartym światem, takie Death Stranding jest bardzo niepewne. Niby mamy tu masę znajomych elementów, otwarty świat z masą znaczników, tryb skanowania wyłaniający z tła istotne elementy, czy nawet trzecioosobowe strzelanie oraz skradanie. Ale większość znaczników w otwartym świecie stawiają inni gracze połączeni przez sieć. Skaner pokazuje stopień trudności podłoża do chodzenia, a strzelanie jest czymś, czego należy właściwie unikać. Standardowe elementy pełnią niestandardowe funkcje. Wyzwania są tu raczej bardziej z tych rodem ze Spintires, czyli gry o wożeniu ładunków ciężarówką przez błotniste lasy. Z Dead Rising i jego planowania tras po mapie, aby oszczędzić czas. Z Euro Truck Simulatora i przyjemności czerpanej z zaplanowanej, przygotowanej i prowadzonej podróży. Gracz głównego nurtu oczekujący od Death Stranding trzecioosobowej gry akcji w otwartym świecie może się mocno zdziwić, że nie jest to kolejny Assassin's Creed. Co nie znaczy, że nie może mu się to spodobać, ale tylko jeśli lubi też rzeczy, których jeszcze nie zna. To nie jest gra dla mamoniów. To gra dla ludzi, którzy lubią, kiedy muzyka przerywa przytłaczającą ciszę tylko czasem, aby uczynić spacer po pustkowiu niezapomnianym wrażeniem.
First of March, it's clear to me there's something
Trochę brakowało mi możliwości dowolnego puszczania muzyki podczas podróży, ale rozumiem, że jej oszczędne, okazjonalne wykorzystanie robi większe wrażenie. To gra dla ludzi, którzy na widok zlecenia transportu paczki na drugi koniec mapy, które nie pozwala na wykorzystanie pojazdów, zastanawiają się, czy dotrzeć najkrótszą trasą do bezpiecznej drogi i iść nią pieszo, czy wdrapać się na pobliską górę i zjechać przeciwległym zboczem na lewitującym bagażniku. To gra o chodzeniu tak, aby się nie nachodzić. Oto całe Death Stranding. Cóż, udanego spaceru i jak najmniejszej liczby potknięć. Game on! Co by było, jakby w polskiej wersji tłumaczono też to, jak nazywają się postacie? Sam Porter Bridges byłby Samuelem bagażowym Mosty. Deadman to oczywiście martwy człowiek, a Die Hardman to... szklana pułapkoczłek? Hmm...
Oh, that's right. Let's just sit here for a second and meditate.